Bożego Narodzenia bez świętego Mikołaja.
Trzej królowie są odpowiednikiem świętego Mikołaja.
A tutaj dla mnie dlatego ta Wigilia hiszpańska jest uboga, bo oni ani nie mają choinki, bo tutaj się układa stajenki, ustawia, ani nie mają prezentów.
I to kłamstwo, i to kłamstwo. No apostoł Paweł pisał, że chcieli być mądrymi, a stali się głupi. No to w głupocie siedzieć, aby dogadzać sobie i nic nie wiedzieć, to tak samo jak w średniowieczu.
Prezenty są dzisiaj rozdawane. No i, i ci królowie jednak pełnią niezwykle ważną funkcję, bo przecież muszą zaopatrzyć wszystkie dzieci, na przy okazji też rodziców.
Była Biblia dla ubogich, gawieć przyszła i gapiła się po tych tych ołtarzach, po ścianach laleczki ruszały się.
No a, a do tego na przykład teraz powolutku wchodzi święty Mikołaj, ale on jest bardziej atrakcją handlową niż taką, z jakim, takim symbolem, z jakim my sobie kojarzymy.
O, Jezusicek malutki. A przecież Jezusicek to miał już dwa lata, gdy przyszli magowie, trzej magowie.
Także tutaj te, te królewskie orszaki przechodzą już od okresu renesansu.
To byli źli ludzie, bo oni szli za gwiazdą. Jahwe dawno temu zabronił wróżenia,
To kilka ładnych wieków. A, a w tej chwili to zostało już zinstytucjonalizowane.
żeby iść za gwiazdą.
Każde miasto, władze każdego miasta są odpowiedzialne za to, żeby ten orszak przeszedł i żeby dotarł też władze regionu do najmniejszych, nawet maleńkich gdzieś tam mieścin.
Idź do cyganki, teraz wiecie państwo, już cyganka jest bardziej święta od dziadów, co na grobach jedzą, piją i to wszystko jest pogańskie.
Ja pamiętam, przed wieloma laty spędzałam noc z piątego na szóstego stycznia w bardzo małej wsi i tam po prostu przeszli trzej królowie na koniach, przejechali.
Boga mają gdzieś, Biblię mają gdzieś. To znaczy w śmietniku w Warszawie wyrzucają warszawiacy w Polsce, a Biblię wyrzucają do śmietnika.
To też było bardzo miłe, z pochodniami, miało to też swój nastrój, także nie omijają się królowie nawet najmniejszych gdzieś tam położonych wysoko w górach wiosek.
Chyba nie trzeba argumentów, aby pokazać, dlaczego wyrzuca się Biblię do śmietnika. No bo w Biblii jest prawda.
I na koniec naszej rozmowy powiedzmy o jeszcze jednej rzeczy, tak jak wspomniałaś, Hiszpanie właśnie siadają do świątecznego obiadu, a co będzie po tym obiedzie, bo to znowu coś bardzo Tak.
I ta realna, i ta psychologiczna. Cała wiedza, cała wiedza, która potrzebna byłaby ci się przydała w życiu. Zapraszamy. Chcieli być mądrymi, stali się głupi.
słodkiego. To jest kolejne szaleństwo hiszpańskie. Będą jedli tak zwanego królewskiego strudla.
Szaleństwo, rodziny, to oszustwo, że to jest rodzinne święto.
To takie, wyobraźmy sobie taki ogromny obwarzanek, tylko zrobiony z ciasta drożdżowego.
Jak może święto być rodzinne i Boże, jeżeli na kłamstwie jest oparte?
On jest na ogół nadziany marcepanem albo jest upieczony, potem przełożony bitą śmietaną, ale w każdym z tych, z tych obwarzanków wielkich pośrodku jest włożona złota kartonowa korona i tam jest je, włożona miniaturowa figurka króla.
Czy może to być Boże, jeżeli jest oparte na kłamstwie? I ten Mikołaj, i ten orszak trzech króli, to nie było trzech króli, tylko trzech magów.
Ten, kto dostanie na talerzu, przypadnie mu ta figurka, no to wiadomo, że będzie miał wspaniały, szczęśliwy rok, ale resztę obiadu, czyli ten resztę deseru, musi przesiedzieć w koronie.
Oni szli za gwiazdą, szli dwa lata, Jezus już miał prawie dwa lata i dlatego Herod, jak się chciał dowiedzieć, a się nie dowiedział, gdzie jest konkretnie Jezus Chrystus, bo chciał go zabić, no to zabił wszystkie dzieci.
No, wiele osób marzy o tym, żeby tylko, broń Boże, ta, ta figurka u niego na talerzu się nie pojawiła, ale też, żeby zachęcić do kupienia, dzisiaj zostanie kupiony, uwaga,
I mojego kurczaczka też chcieli zabić, już prawie miał dwa latka.